Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na studium Granice autorytetu Kościoła. Adam Miarka na kanale Biblijne Kontrowersje. Bóg dał Kościołowi autorytet do załatwiania spraw organizacyjnych Kościoła, rozstrzygania spornych kwestii dotyczących zrozumienia prawd wiary w oparciu o Pismo Święte. Kościół nie otrzymał jednak od Boga upoważnienia do zmiany biblijnych zasad wiary czy Bożych przykazań, a zwłaszcza stawiania tradycji Kościoła ponad Biblię. To pewne tezy, które będę chciał pokazać, że one są słuszne w oparciu o to, czego naucza Słowo Boże. W pierwszym liście do Koryntian apostoł Paweł napisał: poza tym niech każdy żyje tak, jak mu wyznaczył Pan, w takim stanie, w jakim powołał go Bóg, tak też zarządzam we wszystkich zborach. Apostoł Paweł był świadomy, że otrzymał od Boga autorytet do załatwiania spraw organizacyjnych nowo tworzącego się Kościoła chrześcijańskiego. Do Tytusa, jednego z liderów tego kościoła, napisał: pozostawiłem cię na Krecie w tym celu, abyś uporządkował to, co pozostało do zrobienia i ustanowił po miastach starszych, jak ci nakazałem. Teraz Tytus otrzymuje pewien autorytet zorganizowania kościoła na Krecie od tego, który miał autorytet od Boga, czyli od apostoła Pawła. Takich miał ustanowić starszych, którzy są nienaganni, są mężami jednej żony, którzy mają dzieci wierzące, które nie stoją pod zarzutem rozpusty albo krnąbrności. Nowy kościół tworzący się chrześcijański musiał mieć dobrych przywódców, którzy będą mieli odpowiednie kwalifikacje duchowe. Czy chrzest w baptysterium jest biblijny? Ktoś mógłby powiedzieć, w Biblii nie znajdujemy przykładu żadnego chrztu, który odbył się w baptysterium. Ja będę chciał temu tematowi poświęcić oddzielne rozważanie, ale dzisiaj tylko tak bardzo krótko. Oczywiście musimy sobie zdawać sprawę, że warunki funkcjonowania Kościoła wczesnochrześcijańskiego zmieniały się i kierownictwo Kościoła reagowało stosownie do pojawiających się potrzeb. Czytamy w Dziejach Apostolskich dwa czterdzieści dwa i dalej. I trwali w nauce apostolskiej i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. To, co ich na pierwszym miejscu skupiało, to jednolita nauka, zrozumienie Bożych prawd. A dusze wszystkich ogarnięte były bojaźnią, albowiem za sprawą apostołów działo się wiele cudów i znaków. Oni mieli autorytet dany przez Boga, który był potwierdzony też cudownymi mocami, które w ich życiu działały. Wszyscy zaś, którzy uwierzyli, byli razem i mieli wszystko wspólne i sprzedawali posiadłości i mienie i rozdzielali je wszystkim, jak komu była potrzeba. Taka była aktualna potrzeba w Kościele i tak przywódcy Kościoła zorganizowali to, że kto chciał sprzedać majątek, przynosił pieniądze ze sprzedaży i one były rozdzielane przez tych, którzy byli obdarzeni autorytetem.
Kiedy pojawiła się kolejna potrzeba, która do tej pory nie doskwierała tak bardzo Kościołowi, który szybko się rozwijał, przywódcy Kościoła zareagowali. Czytamy o ustanowieniu diakonów w Dziejach Apostolskich w szóstym rozdziale. A w owym czasie, gdy liczba uczniów wzrastała, wszczęło się szemranie hellenistów przeciwko Żydom, że zaniedbywano ich wdowy przy codziennym usługiwaniu. Wtedy dwunastu, zwoławszy wszystkich uczniów, rzekło: nie jest rzeczą słuszną, abyśmy zaniedbali Słowo Boże, a usługiwali przy stołach. Upatrzcie tedy, bracia, spośród siebie siedmiu mężów cieszących się zaufaniem, pełnych Ducha Świętego i mądrości, a ustanowimy ich, aby zajęli się tą sprawą. Także rozrastający się Kościół wymagał y, też zaangażowania do służby większej ilości osób i zostali w ten sposób ustanowieni diakoni przez przywódców Kościoła. Też we wczesnochrześcijańskim Kościele dochodziło do pewnych różnic zdań i zrozumienia pewnych prawd, które należało przestrzegać, pewnych zasad. I czytamy o tym w Dziejach Apostolskich w piętnastym rozdziale. A pewni ludzie, którzy przybyli z Judei, nauczali braci: jeśli nie zostaliście obrzezani według zwyczaju mojżeszowego, nie możecie być zbawieni. To był poważny problem dla Kościoła wczesnochrześcijańskiego. Nowonawróceni poganie, czy oni muszą się stać najpierw Żydami, przyjąć obrzezanie i różne obrzędy, które Żydzi przestrzegali, czy też nie jest to konieczne. Gdy zaś powstał zatarg i spór niemały między Pawłem i Barnabą a nimi, postanowiono, żeby Paweł i Barnaba oraz kilku innych spośród nich udało się w sprawie tego sporu do apostołów i starszych do Jerozolimy. Ta sprawa musiała zostać rozstrzygnięta, dlatego że groziła rozpadem, rozbiciem jedności Kościoła na Kościół z pogan i Kościół z Żydów, a to miał być jeden Kościół, który Pan Bóg ustanowił, i dlatego ta sprawa musiała być rozstrzygnięta przez kogo? Przez osoby, którym Bóg udzielił autorytetu, przez apostołów i starszych właśnie z Jerozolimy. Ale co jest ciekawe, oni rozstrzygali ten spór nie w oparciu o swoje, można by powiedzieć tak dzisiejszym językiem, widzimisię, ale w oparciu o pewne świadectwa Bożego działania i w oparciu o zapisy ksiąg prorockich Starego Testamentu. I na koniec tego tak zwanego Soboru Jerozolimskiego, kiedy ta sprawa została rozstrzygnięta, napisali list, który został zawieziony do zborów, ponieważ usłyszeliśmy, że niektórzy spośród nas, oni tutaj identyfikują się, my wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w Chrystusie, członkami właśnie Kościoła chrześcijańskiego.
Niektórzy spośród nas zaniepokoili was naukami i wzburzyli dusze wasze bez naszego upoważnienia. Oni zdawali sobie sprawę, że to, co jednoczy Kościół, to wspólna nauka i ludzie, którzy głoszą inną naukę, tworzą zaburzenia w jedności Kościoła i tworzą chaos i to doprowadza do negatywnych konsekwencji. I apostołowie tutaj piszą, że ci ludzie zrobili to bez naszego upoważnienia. To my jesteśmy upoważnieni przez Boga do tego, aby właśnie pilnować tej czystości nauki, którą przekazał Chrystus. Postanowiliśmy jednomyślnie posłać do was wybranych mężów wraz z umiłowanymi naszymi Barnabą i Pawłem. I oni właśnie napisali pismo, w którym to rozstrzygnięcie tego sporu, że poganie nie muszą być obrzezywani, aby mogli być chrześcijanami, aby mogli być zbawieni. To właśnie było rozstrzygnięcie apostołów, które dotarło do wszystkich zborów. Ono bardzo ucieszyło szczególnie wierzących z pogan i nikt nie powiedział, apostołowie coś sobie tam w, i starsi w Jerozolimie ustalili, a my i tak będziemy w naszym kościele tutaj lokalnie, w naszym zborze robić, co my będziemy uważać. Nie. Autorytet apostołów został uszanowany i takie rozstrzygnięcie zostało wprowadzone w życie. Apostoł, apostołowie właśnie czuwali nad tym. W Ewangelii Łukasza Chrystus mówi, kto was słucha, zwracając się do apostołów, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi, a kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Tutaj jest pokazany pewien ciąg autorytetu. Autorytet Chrystus na tej ziemi jako Bóg człowiek otrzymał od Ojca w niebie i on ten autorytet przekazał swoim apostołom. I teraz ktoś, kto lekceważy autorytet apostołów, lekceważy autorytet Jezusa Chrystusa i autorytet Boży również lekceważy. I apostoł Paweł, który był takim największym z misjonarzy chrześcijańskich i tym, który najwięcej dokonał dla rozwoju wczesnego Kościoła, napisał w drugim liście do Koryntian, jako odpowiedź w stosunku do pewnych zarzutów, które mu stawiali niektórzy ludzie, którzy już w tamtym czasie walczyli o władzę w Kościele, a to był dopiero początek, kiedy jeszcze żyli apostołowie. Bo choćbym się nawet nieco więcej chlubił, apostoł Paweł odpisuje w drugim liście do Koryntian na te zarzuty, władzą naszą, jaką nam Pan dał, aby was budować, a nie niszczyć, nie będę zawstydzony. Apostoł Paweł wyraźnie tutaj zaznacza, że otrzymał od Pana władzę po to, aby budować Kościół.
a nie niszczyć i w jakiś sposób dominować nad nim i w sposób autorytarny zarządzać. Otrzymał tą władzę i autorytet od Boga. Lecz nie chcę, by wyglądało, że was straszę listami, bo powiadają, listy wprawdzie ważkie są i mocne, lecz jego wygląd zewnętrzny lichy, a mowa do niczego. Niektórzy ludzie w Koryncie lekceważyli autorytet apostoła Pawła i dlatego on musiał bronić swojego apostolstwa i cały drugi list do Koryntian o tym mówi. Ale apostoł Paweł też dbał o to, aby zostawić dziedzictwo i po sobie ludzi, którzy przejmą dbanie o Kościół. Niech cię nikt nie lekceważy, pisze do młodego przywódcy Kościoła Tymoteusza, z powodu młodego wieku, ale bądź dla wierzących wzorem w postępowaniu, w miłości, w wierze, w czystości. Dopóki nie przyjdę, pilnuj czytania, napominania, nauki. Tym właśnie młodym przywódcą, który miał to dziedzictwo duchowe kontynuować apostoła Pawła, był między innymi Tymoteusz. I Paweł pisze, niech cię nikt przypadkiem nie lekceważy. Sam doświadczył lekceważenia i dbał o to, aby młodego Tymoteusza nie lekceważono, ale też zwracał uwagę Tymoteuszowi, że ma być wzorem dla wierzących i ma pilnować właśnie nauczania Słowa Bożego. Musimy sobie zdać sprawę, że musimy w tym zachować równowagę. Przywódcy Kościoła nie są świętymi krowami i powinni być napomniani, jeśli postępują niewłaściwie. Jak na przykład apostoł Paweł napomniał apostoła Piotra, kiedy postąpił obłudnie w stosunku do pogan pod naciskiem braci pochodzenia żydowskiego. Czytamy o tej historii w liście do Galacjan w drugim rozdziale. A gdy przyszedł Kefas do Antiochii, przeciwstawiłem mu się otwarcie, bo też okazał się winnym. Apostoł Paweł, chociaż najprawdopodobniej był młodszy i krócej był wierzącym w Chrystusa niż apostoł Piotr, który był osobą obdarzoną wyższym autorytetem niż apostoł Paweł, apostoł Paweł nie miał skrupułów napomnieć go, kiedy postąpił niewłaściwie. Zanim bowiem przyszli niektórzy od Jakuba, jadał razem z poganami, a gdy przyszli, usunął się i odłączył z obaw przed tymi, którzy byli obrzezani, a wraz z nim obłudnie postąpili również pozostali Żydzi. Także i Barnaba dał się wciągnąć w ich obłudę. Ale gdy spostrzegłem, że nie postępują zgodnie z prawdą Ewangelii, powiedziałem do Kefasa wobec wszystkich: jeśli ty, będąc Żydem, po pogańsku żyjesz, a nie po żydowsku, czemuż zmuszasz pogan żyć po żydowsku? Także pamiętajmy, że jeżeli przywódcy Kościoła w czymś postąpią niewłaściwie, powinniśmy ich w odpowiedni sposób napomnieć, a jeżeli są to osoby od, obdarzone dużym autorytetem, tym większy, a musi być dbałość o to, aby te osoby, mając wpływ na Kościół, skorygowały swój błąd i nie narażały wierzących na zły przykład. I na temat ludzi, którzy nie przyjmują autorytetu, w drugim liście Piotra apostoł Piotr się wypowiada: umie Pan wyrwać pobożnych z pokuszenia, bezbożnych zaś zachować na dzień sądu celem ukarania, szczególnie zaś tych, którzy oddają się niecnym pożądliwościom cielesnym, a zwierzchnością pogardzają. Zuchwali, zarozumiani nie lękają się nawet bluźnić mocom niebieskim. Najwyraźniej we wczesnym kościele była grupa ludzi, którzy chcieli żyć nadal w grzechu i nie chcieli przyjmować napomnień od ludzi, którzy im tym napomnień udzielali i pogardzali zwierzchnością, dlatego że ludzie odpowiedzialni, obdarzeni autorytetem są w pierwszej kolejności wyznaczeni przez Boga do korygowania postępowania niewłaściwego, grzesznego postępowania ludzi w kościele. Oddawajcie każdemu to, co mu się należy, pisał apostoł Paweł. Komu podatek, podatek, komu cło, cło, komu bojaźń, bojaźń, komu cześć, cześć. Nie chodzi tu oczywiście o cześć jakąś boską czołobitność, ale o pewien szacunek, tak jak ci młodzi żołnierze oddają pewien szacunek, salutując weteranowi, który stracił nogi na wojnie, najprawdopodobniej na drugiej wojnie światowej. I oni w pewnym sensie zawdzięczają mu to, że żyją w wolnym kraju. Także my też oddawajmy szacunek należny przywódcom Kościoła za trudy służby, którą pełnią. A prosimy was, bracia, czytamy w liście do Tesaloniczan, abyście darzyli uznaniem tych, którzy pracują wśród was, są przełożonymi waszymi w Panu i napominają was. To jest jedna z tych niewdzięcznych funkcji przywódców Kościoła, napominać grzeszników. Grzeszny człowiek nie lubi być napominany. Dlatego szanujcie ich i miłujcie, wzywa apostoł Paweł, jak najgoręcej dla ich pracy. Zachowujcie pokój między sobą. Pan Jezus ostro napominał przywódców Kościoła, którzy tradycję swoją stawiali ponad nauczaniem Słowa Bożego. I mówił im: chytrze uchylacie przykazania Boże, aby naukę swoją zachować. Tak jak na tej ilustracji, myślę, że to mogło wyglądać tutaj obdarzeni wielkim autorytetem w wspaniałych strojach, starsi mężczyźni. I tutaj ktoś mógłby powiedzieć, jakiś chłystek przyszedł Oczywiście w przenośni to mówię, w porównaniu do nich mogliby tak to odbierać. Jakiś taki młokos i on śmie nas uczyć? Ale Pan Jezus napomniał i nie miał żadnych skrupułów przywódców Kościoła obdarzonych wielkim autorytetem napomnieć. Chytrze uchylacie przykazania Boże, aby naukę swoją zachować. Albowiem Mojżesz rzekł, czci ojca swego i matkę swoją oraz kto złorzeczy ojcu lub matce, niech poniesie śmierć. Wy zaś mówicie, jeśli by człowiek rzekł ojcu albo matce korban, to znaczy to, co się tobie ode mnie jako pomoc należy, jest darem na ofiarę, już nie pozwalacie mu nic więcej uczynić dla ojca czy matki. W tamtych czasach nie było emerytur, nie było rent, to dzieci musiały zadbać o przyszłość rodziców na starsze lata, to jeżeli rodzice już nie byli w stanie samodzielnie zapracować na swoje utrzymanie. I kapłani, przywódcy właśnie Izraela ustanowili takie prawo korbanu, że te pieniądze, które dzieci odkładały na utrzymanie rodziców na starość, jeżeli poświęcili i oddali na świątynię, to przywódcy Kościoła sankcjonowali to, to jest w porządku, bo oddaliście to na święty cel, na świątynię. Ale Pan Jezus powiedział nie, to jest wasza tradycja, Słowo Boże mówi, że należy czcić ojca i matkę między innymi poprzez to, że bierze się na utrzymanie swoich właśnie wiekowych rodziców, którzy nie są w stanie zapracować na swoje utrzymanie. Stawiacie swoją tradycję ponad Słowo Boże i to jest karygodne. I musimy też pamiętać, że Biblia ostrzega, aby Słowa Bożego i tego, czego uczy Słowo Boże, nie zmieniać. W Księdze Objawienia, która jest ostatnią księgą Pisma Świętego, mamy zapisane takie słowa. Co do mnie, to świadczę każdemu, który słucha słów proroctwa tej księgi. Oczywiście w pierwszej kolejności mowa jest o Księdze Objawienia, Księdze Apokalipsy, ale myślę, że możemy to przenieść też na grunt całości Pisma Świętego. Świadczę każdemu, kto słucha słów proroctwa tej księgi. Jeżeli ktoś dołoży coś do nich, dołoży mu Bóg plag opisanych w tej księdze. My nie powinniśmy zmieniać tego, czego naucza Słowo Boże i wprowadzać swojej jakiejś tradycji z boku Pisma Świętego. A jeśli ktoś ujmie coś ze słów tej księgi proroctwa, ujmie Bóg z działu jego, z drzewa żywota i ze świętego miasta opisanych w tej księdze. Jeżeli ktoś usuwa coś z tego, czego naucza Słowo Boże, tutaj jest wyraźnie powiedziane, że Królestwa Bożego nie zobaczy.
W Ewangelii Mateusza w piątym rozdziale Pan Jezus mówi: ktokolwiek by tedy rozwiązał jedno z tych przykazań najmniejszych i nauczałby tak ludzi, najmniejszym będzie nazwany w Królestwie Niebios. A ktokolwiek by czynił i nauczał, ten będzie nazwany wielkim w Królestwie Niebios. Albowiem powiadam wam, jeśli sprawiedliwość wasza nie będzie obfitsza niż sprawiedliwość uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebios. I ktoś czytając ten tekst mógłby powiedzieć, no tak, ten kto rozwiąże jakieś przykazanie Boże i będzie tak nauczał ludzi, to on będzie w tym Królestwie Bożym, ale będzie tam najmniejszym. To jest taki specyficzny język Biblii, który przyjrzyjmy się właśnie, co chce nam przekazać. Jeżeli sprawiedliwość wasza nie będzie obfitsza niż sprawiedliwość uczonych w piśmie, nie wejdziecie do Królestwa Niebios. Tutaj taki jest właśnie język Biblii, że nasza sprawiedliwość musi być większa niż sprawiedliwość uczonych w piśmie i faryzeuszów. To musi być sprawiedliwość Chrystusa. Ktoś mógłby to tak odebrać, że jeżeli tą sprawiedliwość mają ci faryzeusze, to też będą w tym Królestwie Niebios. Nie. Wyraźnie jest powiedziane, że ta sprawiedliwość musi być większa niż uczonych w piśmie. To musi być sprawiedliwość Chrystusa, abyśmy znaleźli się w Królestwie Bożym. Dlatego musimy nauczać przykazań Bożych i woli Bożej objawionej w Piśmie Świętym tak, jak została zapisana, bez żadnych zmian, bez ujmowania czegokolwiek z tego. Bóg obdarzył wczesny Kościół szczególną mocą Ducha Świętego, przejawiającą się między innymi w służbie apostoła Pawła, który pomagał Kościołowi w chrystocentrycznym interpretowaniu Starego Testamentu, aby przyczynić się do jego rozwoju. I obrzezany ma być zarówno urodzony w domu twoim, jak i nabyty przez ciebie za pieniądze, czytamy w pierwszej Mojżeszowej, kiedy Bóg zawiera przymierze z Abrahamem i będzie przymierze moje na ciele waszym jako przymierze wieczne, przymierze obrzezki. Czytamy, że ono miało być wieczne. I na tym polegał problem właśnie z, pierwszej, z piętnastego rozdziału Dziejów Apostolskich z Soboru w Jerozolimie, że ludzie, którzy tam byli zwolennikami właśnie literalnego podejścia do prawa, mówili, to jest przymierze wieczne, każdy, kto chce być w przymierzu, musi być fizycznie obrzezany. Ale apostoł Paweł wyjaśnia, albowiem nie ten jest Żydem, który jest nim na zewnątrz i nie to jest obrzezanie, które jest widoczne na ciele. On mówi, tak, obrzezanie jest ważne, ale to nie chodzi o to fizyczne obrzezanie na ciele, ale ten jest Żydem, który jest nim wewnętrznie i to jest obrzezanie, które, nie je, które jest obrzezaniem serca w duchu, a nie według litery. Taki ma chwałę nie u ludzi, lecz u Boga. Czyli apostoł Paweł chrystocentrycznie interpretuje to, co zostało zapisane w Starym Testamencie. Ale popatrzmy, przecież apostoł Paweł nie wymyślił tego. On po prostu Zacytował też i zinterpretował to, o czym mówi Stary Testament. Za chwilę będę chciał pokazać tekst, którym apostoł Paweł, wierzę, posłużył się, żeby takiej interpretacji dokonać. Był ktoś w chwili powołania obrzezany, mówi, niech nie ukrywa obrzezania. Był ktoś w chwili powołania nieobrzezany, niech się nie obrzezuje. Obrzezanie nie ma żadnego znaczenia i nieobrzezanie nie ma żadnego znaczenia, ale tylko przestrzeganie przykazań Bożych. To tak naprawdę jest ważne. To, co jest wewnętrzne, nie to, co jest zewnętrzne. Niech każdy pozostanie w tym stanie, w jakim został powołany, w sensie, czy był obrzezany przed nawróceniem, czy nie, nie ma to żadnego znaczenia, nie potrzeba tego zmieniać. Bóg przyjmuje taką osobę. Skąd apostoł Paweł wziął te myśli? Oczywiście Duch Święty mu objawił, ale wierzę, że Duch Święty pokierował go do Księgi Jeremiasza, gdzie Jeremiasz pisze: obrzeżcie się dla Pana i usuńcie nieobrzezki waszych serc, mężowie judzcy i mieszkańcy Jeruzalemu, aby mój gniew nie wybuchł jak ogień i nie palił, a nikt by go nie ugasił z powodu waszych złych czynów. Jeremiasz tutaj mówi, wy jesteście, tak możemy to interpretować, wy jesteście obrzezani na ciele. Skóra waszego napletka, tego męskiego narządu jest usunięta, ale wy powinniście się obrzezać na sercu. Obrzezanie miało na celu właśnie uczynić ten organ, którego dotyczyło, bardziej wrażliwym. I Bogu chodziło tak naprawdę o obrzezanie serca, uczynienie naszego serca wrażliwym na Słowo Boże i na wolę Bożą. A obrzezanie serca, czyli usunięcie tego kawałka skóry z męskiego narządu, ono miało być symbolem obrzezania serca. Dlaczego? Dlatego, że bez tej skóry na tym męskim narządzie właśnie mężczyzna jest bardziej wrażliwy, jego napletek jest odsłonięty i jest bardziej taki czuły, wrażliwy jego skóra tego narządu. Ale to wszystko był tak naprawdę symbol obrzezania serca, uczynienia naszego serca wrażliwego na wolę Bożą. Wkrótce będę chciał podzielić się z wami takim kontrowersyjnym tematem, czy Adam był z Ewą przy kuszeniu, tak jak widzimy to na tej ilustracji. Czy stał obok i nie odzywał się, nie reagował na kuszenie, któremu podlegała Ewa, czy też może błędnie rozumiemy pewne zapisy Słowa Bożego. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania, subskrypcji kanału Biblijne Kontrowersje. Szczególnie pragnę polecić Wam poniższe filmy. Wierzę, że będą pomocne w ugruntowaniu Waszej wiary. Niech Bóg Was obficie błogosławi. Amen.